Cześć widzowie. Zima na wsi w pełnym rozkwicie. Co prawda dzisiaj już nie ma minus dwunastu stopni, bo dzisiaj ten termometr pokazuje zaledwie zero. Ale pojawił się taki problem, że skończyło się paliwo w piecu, ponieważ przy bardzo silnych mrozach zużyliśmy go więcej niż planowałem. No i problem polega na tym, że od zeszłego roku, czego nie zrobiłem, każdy odbiorca oleju opałowego musi się zarejestrować w urzędzie skarbowym, dostać jakiś tam odpowiedni kwit, numerek akcyzowy. Generalnie dosyć skomplikowana procedura, którą początkowo, jak się wydawało, można zrobić przez internet, ale potem się okazało, że można sobie zrobić tak zwaną rejestrację przez internet, a najlepiej to zawieźć kartkę do urzędu. W związku z czym nie jestem w stanie zamówić dowozu oleju opałowego, no ale zimna w chacie tolerować nie można, w związku z czym po prostu zatankuję dzisiaj zbiornik paliwem samochodowym, czyli zwykłym olejem napędowym, który od oleju opałowego różni się zasadniczo tym, że jest w nim rozpuszczony taki magiczny składnik, którego nie widać, który nazywa się akcyza. To jest to paliwo, w którym jest rozpuszczona akcyza, słuchajcie. A w zbiorniku, który jest na zapleczu w pomieszczeniu gospodarczym, tej akcyzy nie ma. I teraz ciekawe, czy jeżeli pomieszam paliwo z akcyzą z paliwem bez akcyzy, to nie wytrąci się nam jakiś niepokojący osad. Oczywiście trochę sobie żartuję, dlatego że jest to oczywiście barwnik dodawany po to, żeby służby skarbowe łatwo mogły rozróżnić używających taki olej. O, tutaj widzimy w tym kolanku tego kolektora, który pobiera paliwo, nawet widać, jak ono wygląda. Natomiast zasadnicza odpowiedź na pytanie, które zadałem na początku tego filmu, czyli czy w piecu na olej opałowy można palić olejem napędowym, brzmi oczywiście tak można, ponieważ jest to zasadniczo produkt e, powstały z rafinacji ropy naftowej tej samej frakcji, e, czyli są to węglowodory o e, podobnym ciężarze właściwym e, i piece przystosowane do spalenia oleju opałowego bardzo dobrze będą sobie radzić na oleju napędowym, a nawet lepiej niż na opale, dlatego że on jest zazwyczaj czystszy. To znaczy próby laboratoryjne, które Wymagane są przy dopuszczeniu do obrotu oleju opałowego, obejmują badanie pięciu parametrów, natomiast przy oleju napędowym jest ich aż dziesięć. I jest to zazwyczaj po prostu produkt czystszy, lepszej jakości, lepiej przebadany. Ja ten piec podczas kiedy go uruchamiałem, ponieważ to jest konstrukcja, którą sam wykonałem od A do Z, począwszy od pieca, całej instalacji hydrauliki, kaloryferów w tym domu. To jest wszystko moja konstrukcja. Sam to wykonałem, ta instalacja od czterech lat już tutaj pracuję. I jestem z tego bardzo zadowolony, ponieważ dom na co dzień zamieszkuje moja mama, która jest osobą starszą, a wcześniej paliła po prostu węglem i drewnem, co po pierwsze obejmowało non-stop donoszenie opału, po drugie wynoszenie popiołu, po trzecie periodyczne czyszczenia kominów, wszędzie sadze, wszędzie brud, nawet na śniegu wokół domu było widać, że to, co wylatuje z komina, po prostu niestety nie jest to pozostałość spalania czystego paliwa. Tutaj na wsi niestety gospodarze wszyscy palą jeszcze jakimiś kaloszami i jakimś podejrzanym mokrym drewnem i innymi podobnymi wynalazkami. Ja nie chcę się do tego przykładać. Przynajmniej chcę, żeby wokół mnie było trochę czyściej. Nie śmierdzi, nie ma syfu wokół domu. Jest owszem trochę drożej, ale jak policzyliśmy wszystkie wydatki na brykiety, drewno, węgiel, kominiarza, to wbrew pozorom różnice nie są aż tak ogromne. No ale niestety niespodziankę, którą zafundowało nam państwo w postaci tego, że potencjalny odbiorca oleju opałowego jest traktowany jako, jako potencjalny przestępca, który, który po prostu wyłudza akcyzę i nie wiem, sprzedaje ją do samochodów. No to jest to po prostu przegięcie, bo znowu państwo traktuje mnie jak złodzieja. Mi się to bardzo nie podoba. Formalności, które zostały do tego celu zaprojektowane, po prostu są za przeproszeniem z dupy. Z, z, ukończenie tego procesu w, w sposób normalny i, i szybki jest po prostu trudne. I efekt jest taki, że państwo dzisiaj na moją rzecz, czy też na moją stratę w nieuzasadniony sposób się wzbogaci, ponieważ zapłaciłem za akcyzę jak za paliwo do napędu pojazdów silnikowych, podczas gdy płacić jej nie powinienem. Także z punktu widzenia ekonomii jest to oczywiście głupota, natomiast technicznie tego typu urządzenia na oleju opałowym funkcjonują, napędowym, przepraszam, funkcjonują doskonale. Nie polecam, ale można. Cyna i Ołów pozdrawia, cześć.